Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie. Mam na imię Kaśka, prowadzę stronę Kram z Olejkami, również fanpage'a na Facebooku i na YouTubie. Jestem edukatorką olejkową firmy doTERRA, czyli opowiadam o olejkach eterycznych, edukuję, szkolę, inspiruję, prowadzę warsztaty, szkolenia, opowiadam i zachęcam kobiety takie jak Ty do tego, żeby wprowadziły olejki eteryczne i aromaterapię do swojego życia, żeby zaufały mocy roślin i przekonały się na własnych zmysłach, jaką ogromną siłę mają te maleńkie kropelki. W kilku live'ach krótkich, myślę, że będzie to kilka krótkich filmów, chciałam Wam powiedzieć na temat tego, dlaczego. Dlaczego doTERRA, dlaczego olejki, dlaczego ja, dlaczego teraz i w ogóle co ja tutaj robię. Jak to się stało, że znalazłam się w tym miejscu, gdzie jeszcze rok czy 2 lata temu w ogóle nie zamierzałam być, nie przewidywałam, że będę, ale tak się akurat życie potoczyło, że jestem tutaj, gdzie jestem i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa i bardzo wdzięczna. Z wykształcenia jestem ekonomistką, chociaż bardzo nie lubię tego słowa. 20 lat mojego życia od skończenia studiów poświęciłam pracy w korporacji. I jak już się pewnie domyślacie, no na jakimś etapie tego mojego zawodowego życia dopadł mnie, tak jak wielu moich kolegów i koleżanki, syndrom po prostu wypalenia zawodowego, tak? Korporacje rządzą się swoimi prawami. Mamy tutaj szklany sufit, mamy mnóstwo polityki, mamy decyzje, które od nas nie zależą, mamy dużo marnotrawstwa energii i zasobów, mamy bardzo dużo sytuacji, z którymi się nie zgadzamy, ale po prostu musimy je przełykać, no bo tak trzeba, takie są jakieś odgórne decyzje, mamy różnych szefów, mamy różne klimaty w pracy i to wszystko po jakimś czasie tego naszego korporacyjnego życia zaczyna nas po prostu męczyć. I ja w pewnym momencie również doszłam do wniosku, że czas na zmiany, z tym, że nie chciałam zamieniać jednej korpo na drugą, tylko myślałam bardziej o zupełnie zmianie swojego kierunku życia i swojego zajęcia. Miałam bardzo dużo różnych pomysłów. Chciałam otwierać księgarnię, kawiarnię, klub dla dzieci, no różne miałam opcje i różne pomysły mi chodziły po głowie. One wszystkie rozbijały się w zasadzie bądź o kwestie czasowe albo o kwestie finansowe, ale nigdy wcześniej do głowy mi nie przyszło, że jest taki model biznesowy, że istnieje taki rodzaj biznesu, w którym można połączyć i tą wolność czasową, i wolność finansową, której tak bardzo, bardzo mi brakowało. Można ją połączyć z zaletami pracy na etacie, czyli nie musimy, mogę być swoim własnym szefem bez konieczności inwestowania ogromnych środków w rozwój tego biznesu, tak? Gdzie w biznesie stacjonarnym to jest tutaj główna przeszkoda, że musimy zainwestować najpierw ogromne pieniądze w jakieś nieruchomości, w kredyty, w leasingi i tak dalej. Ja tego wszystkiego chciałam uniknąć. I tutaj jak takie, słuchajcie, brakujące puzzle na obrazku wskoczyły mi olejki eteryczne firmy doTERRA i to wskoczyły na takich dwóch płaszczyznach. Pierwszej, tej właśnie biznesowej, kiedy się przekonałam, że istnieje model biznesowy, który dokładnie daje mi to, czego ja chcę, a drugą płaszczyzną, na której te olejki tutaj pojawiły mi się po prostu z nieba, spadły na mnie, była taka płaszczyzna czysto osobista, ponieważ byłam na takim etapie życia, kiedy zaczęłam chorować, ja i moje dzieci, i lekarze nie za bardzo mogli nam w jakikolwiek sposób pomóc, więc w związku z tym zwróciłam się, to jest też taka ścieżka, która jest wspólna dla bardzo wielu osób, zwróciłam się w kierunku medycyny holistycznej. Zafascynowała mnie tradycyjna medycyna chińska, zaczęłam interesować się ziołami, ziołolecznictwem, fitoterapią, otwierałam szeroko oczy, dowiadując się coraz więcej rzeczy na temat mocy roślin i wtedy właśnie przyszły do mnie te olejki eteryczne i wtedy stwierdziłam, że to jest dokładnie to, w czym ja się chcę rozwijać, co chcę w życiu robić. Przede wszystkim więc moje dlaczego, tak? Tutaj kręcę tego live'a, żeby Was może zainspirować, a powiedzieć Wam o tym, dlaczego ja jestem w tym miejscu, w którym jestem, więc moje dlaczego składa się z kilku części. Po pierwsze produkt. Fantastyczny produkt, naturalny, bezpieczny, ekologiczny, na miarę XXI wieku, który możemy stosować na bardzo, bardzo wielu obszarach i w wielu aspektach naszego życia, żeby kreować nasz tak zwany dobrostan i fizyczny, emocjonalny i duchowy, więc produkt. Drugie słowo klucz, jak dla mnie, po 20 latach pracy w korporacji, to jest słowo wolność. Wolność finansowa, ponieważ nie mam nad sobą szefa, a co ważniejsze, nie mam szklanego sufitu, który ograniczałby moje zarobki.
I wolność czasowa, czyli pracuję wtedy, kiedy chcę, kiedy mogę, pracuję tyle godzin dziennie, ile mogę i jestem wynagradzana za swoją pracę bez żadnych politycznych gierek czy jakichś dziwnych sytuacji niezależnych ode mnie. Trzeci aspekt mojego dlaczego to jest rozwój. Słuchajcie, gdyby rok temu ktoś mi powiedział, że będę miała swój kanał na YouTube, albo że będę kręcić live'y, że będę miała stronę na Facebooku, gdzie będę regularnie o olejkach opowiadać w formie filmów, że będę prowadziła warsztaty, nie uwierzyłabym. Myślę, że bym to po prostu zbyła głośnym śmiechem. A ten biznes wymaga ode mnie, żeby codziennie, dokładnie każdego dnia wychodzić z tej swojej słynnej strefy komfortu i robić rzeczy, których do tej pory nie robiłam, rozwijać się w różnych aspektach, uczyć się bardzo wielu różnych rzeczy. I to jest dla mnie bardzo istotne, ponieważ właśnie po tych 20 latach pracy w korporacji nie miałam już poczucia, że czegokolwiek się uczę. Tutaj się uczę każdego dnia mnóstwa, mnóstwa różnych rzeczy. Więc produkt, fantastyczny produkt, więc wolność, więc rozwój osobisty i ostatnia kwestia, sens. Mam poczucie, że to, co robię, ma sens, że daję komuś wartość, że daję komuś wiedzę, że daję komuś inspirację, że jestem w stanie komuś pomóc i ta świadomość, że robię coś dla innych, daje mi naprawdę niesamowicie dużo radości i bardzo, bardzo pozytywnego kopa do działania. Miałam dużo oporów, wiadomo. Siedziało mi w głowie bardzo dużo stwierdzeń mniej lub bardziej prawdziwych, głównie mniej prawdziwych na temat biznesu multilevel marketingu, czyli tych słynnych MLM-ów, ale te wątpliwości rozwiałam poprzez edukację. Poczytałam, dowiedziałam się, sprawdziłam na sobie. Już teraz tych wątpliwości nie mam. Przedstawię Wam w kolejnym filmie właśnie te kwestie związane z ogromnym negatywnym PR-em, <laughs> jaki ma multilevel marketing, nie tylko w Polsce, bo to się okazuje, że właściwie na całym świecie, całkiem niesłusznie. Przedstawię Wam moje argumenty, będziecie sobie mogli wyrobić swoją własną opinię na ten temat. W kolejnych filmach powiem Wam również, dlaczego akurat olejki eteryczne i dlaczego akurat doterra, a nie jakakolwiek inna firma z zakresu marketingu sieciowego. I powiem Wam również, dlaczego teraz to jest właśnie ten moment, I będę Was zachęcać do tego, żeby również wypróbować pójść tą drogą. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia niebawem. Mam nadzieję, że byłam dla Was inspiracją. <laughs> Jeżeli tak, napiszcie komentarz, zostawcie lajka. Będę bardzo zadowolona, jeżeli dacie mi znać, że to z Wami również rezonuje. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.